Powinno się używać języka hebrajskiego.
Okay. Okay, thank you very much.
Niektórzy w Izraelu, którzy nie znają innego języka, tak jak wy mówicie tylko po polsku, muszą się posługiwać hebrajskim. My mówimy w jidysz.
This rabbi should help all of us together, us Jewish and non-Jewish, everybody.
Rabin pomaga wszystkim, nie tylko Żydom.
We should have a good life and, you know, all healthy children and a lot of money and be healthy and stay happy all their life.
Każdy powinien mieć dobre życie i wiesz, zdrowe dzieci, dużo pieniędzy, aby być zdrowym i szczęśliwym do śmierci.
Thank you for
No i jesteśmy w samym centrum wydarzeń e, związanych z Elimelechem w Leżajsku. Jedni tutaj zbierają pieniądze, inni się targują, e, jedni sprzedają płyty z muzyką, inni przynoszą jedzenie, jeszcze inni się spieszą, jeszcze inni idą wolno. No, dzieje się tutaj tak, jak przed wojną w centrum Leżajska. Chasydów w Leżajsku mamy ledwie raz do roku, a na co dzień tak niesamowicie piękne, barokowe wnętrza klasztoru i kościoła. A jakie organy! Na co dzień mamy to w Leżajsku. Tu, parę kroków od Chasydów.
Znajdujemy się we wnętrzu Bazyliki Ojców Bernardynów w Leżajsku. Miejsce to swoją historią sięga w głąb szesnastego stulecia. We wnętrzu bazyliki możemy podziwiać manierystyczne stalle, późno i wczesnobarokowe ołtarze, a także przepiękne dziś chyba na całym świecie znane leżajskie organy. Instrument ten, podziwiany przez znawców za przepiękne brzmienie barokowe, potrafi mówić także wtedy, gdy milczy. Nic dziwnego, że przybywają tutaj pielgrzymi i turyści z najodleglejszych terenów świata.
Kukułka, ptaszki, bęben, horrible i orzeł.
Tak jest. Orzeł, który na, na, samym, na samej górze prospektu porusza się. Prawda? To jest ruchoma część instrumentu.
Tu jest mnóstwo piszczałek, mnóstwo pedałów, mnóstwo jeszcze innych elementów i to obsługuje jedna osoba. O matko.
Więc znajdujemy się przy głównym instrumencie, przy głównym stole gry.
Mhm.
Mamy trzy manuały, yy, manuał, czyli dla ręki, prawda, klawiatury i klawiaturę nożną. Tutaj widać wszystkie, yy, wszystkie registry, wszystkie włączniki głosów, które, yy, którymi dysponuje ten instrument.
Jeszcze jest jeszcze szczególna zaleta tego instrumentu. Wyjątkowy, e, jedyny w całym świecie, dlatego że to jest tylko jedna z trzech części tego instrumentu, tak? Bo te organy składają się z trzech części.
Tak jest. Na, na chórze, na chórze znajduje się trzy niezależne instrumenty. Jesteśmy przy instrumencie głównym, w głównej nawie bazyliki, natomiast w, ma, w nawie Matki Bożej i w nawie Świętego Franciszka też mamy instrumenty.
I może trzech organistów równolegle grać razem.
Tak jest, razem. Razem, tak.
Skąd się bierze ta kukułka, te ptaszki, bęben? Skąd to wszystko, skąd energia do tego płynie?
W momencie, kiedy pojawił się prąd, zele-, zelektryfikowano też organy, prawda?
Aha.
Trzyfazowy silnik, który napędza dmuchawę, dmuchawa tłoczy powietrze do miechów, a powietrze dysponowane jest do, do całego instrumentu.
A, a gdzie jest ten tajemniczy przycisk, co włącza pst, organy?
Tutaj z boku. To jest włącznik <laughs> silnika.
Aha, czyli w siedemnastowiecznych organach. One są siedemnasto- czy osiemnastowieczne?
Rok budowy tysiąc sześćset osiemdziesiąty.
Tysiąc, czyli siedemnastowieczne jeszcze.
Tak jest.
W siedemnastowiecznych organach jest pstryk i...
Nie no, wcześniej, wcześniej byli ludzie, którzy musieli kalikować, prawda, tak się to nazywało, czyli no po prostu fizycznie pracować nad, nad tym, żeby organy miały powietrze.
Mhm. To zagrajmy jeszcze coś.
Jeszcze coś? To może zagrajmy kawałek baroku.
Kawałek baroku.
Kukułka.
A co jeszcze w programie? Odkryjemy tajemnicę pałacu w Sieniawie i spróbujemy przysmaków kuchni Chasydów. Między Rzeszowem a Leżajskiem, a dokładnie czterdzieści kilometrów od tego większego i dwadzieścia kilometrów od tego mniejszego miasta, stoi sobie taki wielki, gigantyczny portret Napoleona Bonapartego. A dlaczego? A dlatego, że tutejszy regionalny artysta postanowił go namalować. A dlaczego postanowił? A dlatego, że jest tutaj pałac! Pałac książąt Czartoryskich w Sieniawie. I odwiedzał ten pałac Napoleon. Który tu najczęściej bywał?
O, tutaj wielu bywał.
A, a ten to kto?
Franciszek drugi, książę Rakoczy, książę Siedmio, Siedmiogrodu, dowódca węgierskiego powstania przeciwko Austriakom.
Któraś księżna się w nim kochała, tak?
Wielki romans. Księżna, e, księżna Sieniawska, dwudziestodwuletnia, przepiękna kobieta, finansowała to powstanie, wspierała go.
Patrzcie, finansowała księcia. No zobaczcie, a...
Nawet zapłaciła strażnikom austriackim po upadku powstania, aby go uwolnili i tutaj się schronił.
No masz. A, o, Poniatowski.
Książę Poniatowski, dowódca całego naszego korpusu, który ruszył na Moskwę. No, w tym roku mamy dwustulecie, tysiąc osiemset dwanaście do dwa tysiące dwanaście, kiedy Napoleon Bonaparte ruszył na Moskwę z wielką armią.
A tego, tego pana znamy ze starych pieniędzy.
Tadeusz Kościuszko.
Ten.
Ze starych pieniędzy znamy Tadeusz Kościuszko.